Siemanko, witam Was. Teraz krótki filmik od razu z podsumowaniem. Musicie mi wierzyć na słowo. Nie będę tutaj pokazywał i czarował. dwadzieścia cztery godziny była podłączona grzałka od akwarium pięćdziesięciowatowa. Podgrzewanie wody, niewielkiej ilości wody, może dziesięć litrów przez dwadzieścia cztery godziny ciągiem cztery minuty czterdzieści minut jakby była używana ta grzałka. Tak tutaj by wychodziło z tego. Największy pobór, dobrze mówię? Tak, największy, bo jest odłączony od sieci teraz. Największy pobór to był siedemdziesiąt siedem watów, to pewnie przy rozgrzewaniu się. Nie wiem, jak to dokładnie sprecyzować, ale koszt, co, co, co może nas tu zaskoczyć, dwadzieścia trzy grosze aż przez cztery minuty chodzenia. Podłączona dwadzieścia cztery godziny i z małą ilością wody. No można powiedzieć trochę więcej niż jedna czwarta kilowata, ale koszt tutaj nam wyszedł dwadzieścia trzy grosze przez dwadzieścia cztery godziny podłączona grzałka od akwarium pięćdziesięciowatowa. Czas działania cztery minuty, koszt cztery czterdzieści, koszt dwadzieścia trzy grosze. Taka ciekawostka, no sporo, sporo wam powiem, jeżeli taką grzałkę wykorzystywać i teraz by miało być pięćdziesiąt litrów wody lub stuwatowa grzałka na, na jeszcze większe akwarium, także to koszty nam robi. Także akwarium, jakieś koszty musimy uwzględnić, e, mogą dojść niezłe koszty używania akwarium. A zresztą jak macie akwarium, to na pewno wiecie, jak chcecie je mieć, to trzeba się z tym pogodzić, niestety. To wszystko w tym krótkim filmiku. Taka ciekawostka następna. Trzymajcie się i do następnych filmików. Na razie, cześć.